Cześć kochani, ja biegam. Powiem Wam szczerze, że jest fantastycznie. Po prostu bieganie mi, wiecie co, daje taką, mimo to, że nie jest lekko biegać, bo rzadko, rzadko teraz biegam, ale wiecie co, daje mi to taką lekkość w umyśle i tak jest w ogóle pięknie, że pełno zwierząt, ptaszki ćwierkają, no, lekki powiew wiatru, no, aż człowiek jest radośniejszy, a coś fajnego. Także kochani, do potem. Witajcie kochani, to znowu ja już jestem po bieganku. Powiem Wam szczerze, że jestem w przepięknym miejscu, w przepięknym lesie. Jest naprawdę pięknie. No i bardzo się cieszę, że ruszyłam dupsko do tego biegania, bo powiem Wam szczerze, że mi się nie chciało, umysł podpowiadał, a nie idź, późna jest godzina, nie chce mi się. Tak mi się nie chciało, ale powiem Wam szczerze, że wyszłam, pobiegałam i było po prostu fantastycznie. Ja uwielbiam po prostu biegać, daje mi to, wiecie co, taką ulgę, taką lekkość. To, że po prostu mam czas dla siebie, że po prostu jestem dla siebie, robię coś dla siebie i to idzie po prostu w dobrym kierunku i się bardzo z tego cieszę. I dużo się już po prostu zmienia i będzie jeszcze lepiej i bardzo się też z tego cieszę i również Wam tego życzę, żeby w Waszym życiu też się po prostu układało. A jak nawet się nie układa, to po prostu wyciągać wnioski z tych rzeczy i jedziemy dalej, działamy dalej. A jeśli nawet coś nie pójdzie po naszej myśli, coś nie zrobimy po naszej myśli, to idźmy po prostu dalej, działajmy, nie zatrzymujmy się nigdy. A jak nawet, no czasami w sumie trzeba się zatrzymać, bo też trzeba po prostu przemyśleć pewne rzeczy, pewne sprawy i iść dalej przez życie, ale przede wszystkim mieć wokoło siebie ludzi, którzy nas będą właśnie kochać, wspierać, doceniać, którzy po prostu będą z nami, bo to też jest mega ważne. Fajnie jest pobyć samemu, fajnie po prostu być tylko dla samej siebie, ale jednak relacje, czy rodzinne, czy przyjacielskie, czy ze znajomymi, po prostu to jest też podstawa, bo bez tych relacji to jesteśmy tylko sami i czujemy się samotni. Czasami jak jesteśmy czy w związku, czy w rodzinie, czujemy się też samotni, ale jest, wiecie co, ważne to, żeby to powoli zmieniać, też czuć po prostu taką bliskość rodziny, ogólnie ludzi wokoło siebie. To jest mega, kochani, ważne. A jak nie czujecie, to po prostu pracujcie nad zmianą właśnie relacji albo polepszyć je, albo po prostu zmniejszyć, bo czasami jest tak, że trzeba też te relacje zmniejszyć, dać sobie czas odpoczynku, przemyśleć pewne rzeczy i po prostu albo dalej po prostu być w kontakcie, spędzać ze sobą czas, albo kontaktować się, albo po prostu urwać znajomość. Bo czasami też tak bywa, że urywamy znajomości, bo nam nie służą, albo w danym momencie nam nie służą, a później te relacje znajomości wracają. Albo i nie. Różnie to bywa w życiu, ale zawsze wszystko działa na naszą korzyść. Co by nie było, kochani. Czy to jest w naszym myśleniu złe, czy dobre. Także pamiętajcie, kochani, o tym. I życzę Wam miłego, miłego dnia, wesołych świąt, no bo święta, powiem wam szczerze, że ja nie czuję po prostu świąt, bo jestem w Holandii, spędzam sama święta i w ogóle powiem wam szczerze, że nie czuję w ogóle tych świąt, także w ogóle <laughs> zapomniałam, że święta, także życzę Wam wesołych świąt, kochani. Spędźcie je w gronie najbliższych, a jak nie, to spędźcie je po prostu sami, tak jak przede wszystkim chcecie spędzić te święta. Także wszystkiego dobrego. Buziaczki. Trzymajcie się, papa. Zobaczcie, a tu jest taki znak od życia, żeby się uśmiechnąć. No to nie przypadek, zobaczcie. <laughs> Zobaczcie, jak to jest pięknie. No, taki mini lasek znalazłam. I dzisiaj w ogóle pobiegałam też w fajnym miejscu, właśnie dużo fajnie zielonego. Piękna jest dzisiaj pogoda. Ani za ciepło, ani za zimno. Tak akurat. Pięknie, kochani, zobaczcie.